It's lights out and away we go.
Cześć, witajcie, witam Was w kolejnym odcinku serii Formuła Pałacc, w odcinku specjalnym. Ja jestem Maksymilian Owczarek i witam Was po dłuższej przerwie w naszych spotkaniach. Mój powrót z audycją troszeczkę wcześniejszy niż planowałem, ale no nie dało się jednak obejść bez omówienia tego, co się stało, bo wczoraj naprawdę poszła niezła bomba, jeśli chodzi o rynek transferowy. No ale omówimy sobie to wszystko już za chwilkę, także nie przedłużajmy i lecimy szybko z tematem, bo naprawdę warto. No dobrze, co takiego się stało z tym, że jest taka sensacja? No, drodzy Państwo, stało się coś, co tak naprawdę chyba nikt nie przewidywał, że może się stać. Mianowicie Lewis Hamilton przechodzi nam od przyszłego roku do Ferrari. Żegna się nam siedmiokrotny mistrz świata z Wielkiej Brytanii z ekipą Srebrnych Strzał i przechodzi do ekipy Romczego Konia. Będzie się woził nam w kolorach czerwonych. Dlaczego to było tak niespodziewane i dlaczego to jest taka bomba? No z kilku powodów, ale może zacznijmy sobie od samego początku, omówmy sobie w ogóle, jak to wyglądało. No, żeby dobrze to wszystko obgadać, musimy zacząć od takiej rzeczy, która miała miejsce dzień wcześniej, czyli trzydziestego pierwszego stycznia. Był to dzień, w którym Formuła jeden odrzuciła wniosek ekipy Andretti o dołączenie do stawki Formuły jeden od sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Muszę o tym wspomnieć tak lekko, no bo to tak na dobrą sprawę jest materiał na osobną audycję. Uważam, że to jest no, niefajne i jednocześnie warte omówienia, ale to nie na tym się skupimy. Do tego wrócimy może w kolejnej audycji. Postaram się o tym pamiętać, postaram się, żeby faktycznie to było poruszone. Ale wracając do tego, co było później. Kilka godzin po tym, jak się dowiedzieliśmy, że ekipa Andretti nie dołączy do Formuły jeden jednak, bo Formuła jeden się nie zgodziła, dostaliśmy pierwsze informacje o tym, że szykuje się jakaś bomba na kolejny dzień, że będzie to naprawdę gruby news i zaczęły się jakieś pierwsze przecieki o tym, że ponoć Lewis Hamilton ma przejść do Ferrari w najbliższym czasie. No ale przez to, że fani byli wkurzeni na to, co zrobiła Formuła jeden właśnie z wnioskiem ekipy Andretti, przez to, że nie było jeszcze jakichś dużych głosów o tym, że faktycznie tak może się stać, że Lewis przejdzie do Ferrari, No to niektórzy mówili, w tym ja, że no tak troszeczkę średnio chce mi się w to wierzyć. No ale stwierdziliśmy, dobra, machniemy ręką, standardowe właśnie takie pitu-pitu i tyle. No dobrze, przeszliśmy sobie na spokojnie przez to i mieliśmy już później kolejny dzień, dzień pierwszy luty. Zaczęły się, e, też rozważania na ten temat, ale zaczęło się robić też coraz głośniej na temat, e, tego, że no jednak to może nie być tylko plotka standardowa przed, e, praktycznie każdym sezonem, że a może Lewis jest kuszony przez Ferrari i tak dalej. Zaczęło się robić o tym coraz głośniej i zaczęło się robić, e, głośno o tym przede wszystkim w takich no rzadko mylących się, e, źródłach. Mówiło o tym między innymi na przykład, e, B B C. No i okazało się powoli, że naprawdę zaczyna to iść falą taką dość pokaźną, że faktycznie Lewis może przejść do tego włoskiego zespołu. I mimo wszystko jednak nie każdy był nastawiony do tego, że to jest realne. I tak jak ja przyznam, wiele osób twierdziło, że no brzmi to tak troszeczkę średnio, bo za dużo zbiegów okoliczności tu jest, bo brzmiało to tak na takiej zasadzie, jakby ktoś stwierdził, że no skoro ludzie chcą nas zjeść za to, że nie dopuściliśmy Andrettich do stawki, to może jakoś odwróćmy ich uwagę, a może puśćmy jakąś mocną plotkę, na której się wszyscy skupią i w taki sposób zamieciemy tamte zamieszanie pod dywan. No to co? No to może Lewis Ferrari. Dobra, dobra, no to puśćmy to. Through. Poszło. I no wiecie, ludzie się zaczęli ekscytować tym i zapomną o tym. Wiecie, jak to się mówi, jak jest za dużo zbiegów okoliczności w jednym momencie, to nie wygląda to jak zbieg okoliczności. No ale okazało się, że coś może w tym faktycznie być, ponieważ później w południe na Twitterze Mercedesa pojawiło się info o tym, że Toto Wolff zbiera całą ekipę Mercedesa na godzinę czternastą, bo ma coś bardzo ważnego do ogłoszenia, pilne zebranie jest, no i zaczęły się pierwsze przecieki o tym, że może chodzić o to, że Lewis się żegna po tym sezonie, po sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym z ekipą Mercedes. No ale dalej wiele osób było sceptycznych, mówiło się już o tym często też, że tak na dobrą sprawę jest to no coś, co jest w miarę prawdziwe, bo naprawdę bardzo, bardzo rzetelne źródła o tym mówią i źródła to są takie, które się rzadko mylą. No ale wiele osób, w tym ja też, stwierdziło, dobra, dobra, taka śpiewka jest zawsze na ten temat, poczekamy, zobaczymy, jak zobaczę oficjalne ogłoszenie, no to wtedy uwierzę. No i faktycznie tak było, faktycznie doczekaliśmy się tego oficjalnego ogłoszenia. Bodajże przed godziną dwudziestą Mercedes oficjalnie ogłosił, że Lewis odchodzi po tym sezonie z ekipy, a dosłownie pięć minut później Ferrari ogłosiło u siebie, że tak, Lewis został u nas zakontraktowany na kontrakt wieloletni i przechodzi od przyszłego roku do nas. I z tego, co udało się gdzieś mi dokopać, yy, okazało się, że jest to kontrakt taki w sumie, jaki się spodziewałem, czyli w formacie dwa plus jeden. Dwa lata określone z góry plus możliwość przedłużenia o rok trzeci. Także mamy Lewisa przynajmniej na dwa tysiące dwudziesty piąty i szósty z możliwością przedłużenia na dwa tysiące dwudziesty siódmy w ekipie Romczego Konia. I teraz można się zapytać, no dobrze, ale jak to jest możliwe, że Lewis przechodzi z Mercedesa do Ferrari, przecież miał podpisany dwuletni kontrakt. No właśnie nie. Właśnie tu jest taki drobny haczyk, że to był kontrakt dwuletni, ale na zasadzie jeden plus jeden. Jeden rok gwarantowany i jeden rok przedłużony, o ile dwie strony się na to zgodzą. I w tym kontrakcie było właśnie tak, że była klauzura, którą można było aktywować, że jeżeli ktoś się nie zdecyduje na przedłużenie tego kontraktu o kolejny rok, no to po prostu zostaje ten kontrakt po roku rozwiązany i tyle, co umożliwiło Lewisowi przejście do Ferrari. I powiem szczerze, to jest naprawdę gruby news. Po pierwsze, pokazuje to w złym świetle Mercedesa. Dlaczego w złym świetle? Ponieważ Lewis, który przez wiele, wiele lat był bardzo za Mercedesem, cały czas z nim jeździł, no po tych długich latach jednak ostatecznie zwątpił w ekipę, zwątpił w to, w jakim kierunku zmierza. No i trzeba było jednak podjąć trudną decyzję. Jak sam stwierdził, była to jedna z najtrudniejszych decyzji w jego życiu, żeby opuścić ekipę Mercedesa. No ale jeżeli Lewis się na to zdecydował, no to znaczy, że naprawdę jest raczej niezadowolony z tego, w jakim kierunku to idzie i zdał sobie sprawę z tego, że w najbliższych latach raczej nie będzie tam za bardzo czego szukać. No i zdecydował się na przejście do ekipy Ferrari i zaczęły się też pierwsze spekulacje na ten temat, co i jak, dlaczego. No właśnie, może być tak, że jakieś perspektywy są dobre w Ferrari na kolejne sezony. Brzmi to trochę dziwnie w obecnej sytuacji, ale tak, to jest możliwe. No i zobaczymy, czy Lewis będzie miał to szczęście i to wyczucie, jakie faktycznie miał, bo nie ukrywajmy, to jest e, sytuacja, w której e, no, mamy Lewisa w trzeciej ekipie w jego karierze w ogóle. Pierwszą był McLaren, kiedy był u szczytu swojej potęgi, a drugą był Mercedes, który jak Lewis przeszedł do niego, praktycznie po chwili zaczął już naprawdę śmigać ostro i wygrywać tytuły mistrzowskie.
Także ciekawie, czyżby to był zwiastun, że teraz za niedługo doczekamy się ery Ferrari, na przykład od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, kiedy będziemy mieli nową rewolucję silnikową. Niewykluczone, ale to są na razie spekulacje i można tylko na razie to mówić w kwestiach właśnie takich, a o niczym, y, pewnym nie możemy tak na dobrą sprawę mówić, bo to jest jednak dość odległa jeszcze perspektywa. No i co dalej, y, w takim kontekście? Jakie są tego konsekwencje? No, po pierwsze, tak jak mówiłem, wizerunkowe dla Mercedesa, no to tak średnio wygląda, jeśli Lewis, który jest tyle lat z tą ekipą, odchodzi. Po drugie, konsekwencje są tego takie, że z zespołem Ferrari żegna się Carlos Sainz, a w Mercedesie robi się wakat na sezon przyszły, na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. I co jest ważne w tym kontekście, no Lewis rozkręca nam karuzelę transferową przed rozpoczęciem sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego i zaczynają się już spekulacje na temat, y, roszad, y, kierowców na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. No i sobie to też teraz poruszymy. No, tak jak mówiłem, mamy wakat w Mercedesie, no tutaj raczej się znajdzie jakiś chętny. Ponoć brani pod uwagę są trzej kierowcy przede wszystkim i jest to Alexander Albon z Williamsa, Alex Albon, który ma bardzo dobre ostatnio wyścigi. No i nie ukrywajmy, już od jakiegoś czasu też słyszy się plotki o tym, że Alex będzie chciał się nam zawinąć z Williamsa, że tam już się powoli dusi i że chce jeździć gdzieś wyżej, bo stać go na więcej. Drugą opcją jest Esteban Ocon, czyli były podopieczny Mercedesa, który teraz jeździ w Alpine. A trzecią opcją jest Fernando Alonso. I teraz niektórzy mogą zrobić wielkie oczy, ale tak, Fernando Alonso też jest brany pod uwagę i nie dziwi mnie to. Z takiego powodu, że mógłby to być bardzo dobry zawodnik, który jednak by no, był dość konkurencyjny w konkurencyjnym zespole. Poza tym y, można powiedzieć, że dobra, no ale Alonso przecież w jakim wieku jest? No to już nie jest najmłodszy człowiek. No tak, ale z drugiej strony popatrzmy na to, co się działo w zeszłym sezonie i no trzeba powiedzieć to wprost. Fernando przeżywał w zeszłym sezonie swoją drugą młodość. Jeżeli będzie wakat w Mercedesie, jeżeli Aston będzie na tyle skłonny, żeby jednak oddać Mercedesowi ich zawodnika, bo niczym Fernando nie skuszą, no to, to może też tak się skończyć. No i co za tym idzie? Mamy roszadę taką, że do Mercedesa znajdzie się na pewno jakiś chętny.
Ale poza tym zwolni nam się wtedy miejsce w innym zespole. No i tutaj mamy gałązki rozchodzące się w różne strony w zależności od tego, co się stanie. Jeśli będzie to Alexander Albon, no to zrobi się miejsce w Williamsie, no i pytanie, kto tam będzie mógł być. Mówi się o tym, że niby Carlos Sainz na upartego byłby chętny na to miejsce, no ale nie wydaje mi się, że jednak Carlos chciałby aż tak nisko schodzić. Więc ja tutaj obstawiam, że no raczej nikt inny z Formuły jeden z obecnej stawki w sensie nie byłby chętny do tego, żeby jednak się bawić w takie rzeczy. Więc z automatu tutaj idzie ktoś z F dwa. No tylko pytanie kto? Pytanie, kto by się tam faktycznie nadał. Tutaj może być faktycznie trochę problem. No ale jakiś ktoś z młodych kierowców na pewno tam się jakoś wciśnie, bo zespół raczej nie zostanie bez żadnego kierowcy. Co dalej? Inna możliwość, Esteban Ocon. Esteban Ocon idący do Mercedesa, no to wtedy właśnie dobre pytanie. Tutaj raczej też jest możliwość kogoś z młodszych zawodników, na przykład Theo Pourchaire, który niewykluczone, że byłby chętny do zajęcia takiego stanowiska. Może Mike Schumacher, może ktoś z długodystansówek, może ktoś z niższych progów Formule jeden, ale w sumie kto mógłby tam pójść? W zależności od tego, jak wypadną rozmowy kontraktowe, może Valtteri Bottas, może Guan Yu Zhou, ale tutaj pewien nie jestem, się okaże. Może ewentualnie któryś z zawodników Haasa, tutaj prędzej wydaje mi się, że może Nico Hülkenberg byłby skłonny do takiej zabawy. I chyba tyle, bo raczej Alpine obecnie nie jest zespołem konkurencyjnym, nie jest czymś, na co ktoś mógłby się bardziej skusić. Opcja numer trzy, czyli Fernando Alonso idący do Mercedesa, to jest też coś, co mogłoby być ciekawe. I tutaj tak naprawdę gałęzie nam się transferowo rozchodzą w dwie strony, bo może być to zarówno ktoś z F jeden, jak i ktoś z młodszych zawodników. I tutaj raczej, jeśli chodzi o zawodników, których jeszcze nie było w Formule jeden, najprawdopodobniej pierwszym kandydatem byłby Felipe Drugovich z Brazylii, który jest dość obiecującym zawodnikiem, który miał okazję już pojeździć za kierownicą Aston Martina w treningach. Jeśli chodzi o zawodników z Formuły jeden, nie ukrywajmy, Aston Martin jest zespołem, który tutaj dałby radę faktycznie zachęcić niejednego kierowcę z Formuły jeden, o ile będzie zespołem konkurencyjnym dalej. Tutaj chętny może być właśnie wspomniany wcześniej Carlos Sainz, który pewnie nie pogardziłby takim zespołem. Tutaj Chętny może być na pewno każdy zawodnik z niższych poziomów niż Aston Martin, o ile mu kontrakt na to pozwoli. Także no tutaj mogą być ciekawe naprawdę roszady. No i jeszcze kwestia kolejna, czyli tak jak wspomniałem, kwestia Carlosa Sainza. Co z nim? No bo teraz jest na rynku, bo będzie się żegnał z Ferrari. Sainz powiedział, że w swoim czasie da znać o tym, jaka będzie jego przyszłość, natomiast tutaj raczej nie wydaje mi się, że po prostu odejdzie z F jeden. Tutaj raczej któryś z zespołów go weźmie. Mówi się ponoć o tym, że bardzo zainteresowane Carlosem ma być Audi. Audi, czyli Sauber w obecnej stawce, która teraz będzie, czyli była Alfa Romeo. Sauber, który właśnie w Audi się będzie zmieniało od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i nie ukrywajmy, to może być też yy, ciekawa opcja dla Carlosa. Kolejny zespół fabryczny, kolejny zespół z własnym silnikiem, zespół, który aktualnie się dość mocno zbroi, jeśli chodzi o personel. No i zobaczymy, co będzie dalej. Ponoć tutaj jest właśnie taka chęć. Natomiast jeżeli nie, no to w zależności od tego, co będzie dalej, wydaje mi się tak czy siak jednak, że Carlos gdzieś się zadomowi, tylko pytanie właśnie gdzie, pytanie właśnie w którym miejscu i na jak długo. Ale raczej wydaje mi się, że nie pozbędzie się możliwości startowania w Formule jeden, bo jest to na tyle dobry zawodnik moim zdaniem, że no raczej jego odejście z tego sportu byłoby czymś mocno dziwiącym moją osobę, więc, więc raczej takiej możliwości nie biorę pod uwagę. No i trzeba też wspomnieć, że kandydatem może być ktoś z IndyCar, bo tam też mamy paru chętnych, którzy poszli do Formuły jeden. Mowa tutaj na przykład o panu, co się zwie Colton Herta. Tutaj chętny może też być Pato O'Ward, może Alex Palou. Także no tutaj też y, trzeba tych panów brać pod uwagę, bo możliwe, że też będą się chcieli zahaczyć w Formule jeden, korzystając po prostu z takiej, a nie innej sytuacji i tyle. No i na sam koniec jeszcze jedna kwestia. Zaczęły się e, też e, takie rozmowy na temat tego, co też mogło, oprócz tego, że no coś idzie nie tak w Mercedesie, co mogło jeszcze takiego kierować Lewisem. No, zaczęły się spekulacje o tym, że może to być takie postawienie na jedną kartę na zasadzie jak będzie dobrze, to będzie dobrze, a jak nie, no to kończę karierę. I wbrew pozorom to też nie jest głupie, ponieważ nie ukrywajmy, Lewis też już ma słuszny wiek, już cztery dyszki będą, także tutaj, no, jeżeli faktycznie się żegnać w jakiś sposób z Formułą jeden, to No słusznie niektórzy się śmieją, że stwierdził, jak już się ma pożegnać, to się pożegnam z Ferrari po prostu. I to jednak też pokazuje w pewien sposób, że Ferrari jest ekipą taką symboliczną mimo wszystko, że to jest jednak coś, gdzie każdy jednak chce jeździć, bo jak to mówi wielu kierowców, no tak naprawdę kierowca Formuły jeden ma dwa marzenia. Zdobyć tytuł mistrza świata i jeździć w Ferrari. A najlepiej jak się uda zrobić oba w jednym momencie. Także taka możliwość też jest dopuszczalna moim zdaniem. Lewis tak na dobrą sprawę nie ryzykuje niczym, bo swoje już naprawdę powygrywał i tak na dobrą sprawę może tylko wzmocnić tą ekipę, a jeśli chodzi o to, co będzie dalej, no to tak na dobrą sprawę też nic nie straci, bo stwierdzi, że no byłem w Mercedesie, Mercedes się posypał ostatnio, poszedłem do Ferrari, bo mnie skusili czymś, no skończyło się jak się skończyło, ale była to miła przygoda na zakończenie mojej kariery, miła przygoda na pożegnanie się z tym sportem i symboliczna bardzo, więc jestem zadowolony z tego, co się stało. Także, tak jak mówię, no wizerunkowo na pewno nie straci, raczej mam wrażenie, że może mu tylko przybyć kibiców. Także zobaczymy, co się z tego wykluje. Może być naprawdę ciekawie. No i tak jak mówiłem, to też rozkręca nam bardzo dużo spekulacji, jeśli chodzi o przyszły sezon. A wspomnijmy jeszcze o tym, że dopiero negocjacje kontraktowe w kwestii przyszłego sezonu u kierowców, którym się kończy w tym sezonie kontrakt, dopiero się zaczną gdzieś w okolicy przerwy wakacyjnej. Także, no drodzy Państwo, tutaj się szykuje naprawdę, naprawdę ciekawe przedstawienie, naprawdę może być fajnie. News, tak jak mówiłem, bardzo gruby, bardzo interesujący i bardzo niespodziewany. Tak jak mówiłem, nikt się raczej nie spodziewał tego, że to pójdzie w tym kierunku, bo no często były takie spekulacje, a jednak się okazało troszeczkę inaczej, jednak się okazało, że to będzie prawda. Także no nie ukrywam, zaskoczony jestem, ale co się z tego wykluje, no to zobaczymy. Przed nami jeszcze jeden sezon Lewisa w ekipie Mercedesa. Pytanie, jak on będzie wyglądał, bo niewykluczone, że Lewis tutaj priorytetowo nie będzie traktowany, bo jednak Russell zostaje na dłużej, a Lewis po tym sezonie odchodzi. A potem widzi się już we Włoszech z nową ekipą, w której spędzi przynajmniej dwa lata, może nawet dłużej. Więc zapewne jest gotowy na nowe wyzwania i w sumie mnie to nie dziwi. Miejmy nadzieję, że pójdzie to w dobrym kierunku i że skończy się całkiem nie najgorzej, zarówno dla jednej i drugiej strony, a co się faktycznie okaże, no to czas pokaże. Dziękuję za dzisiaj, tyle ode mnie i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, hej hej.